Pytanie numer 2, uwaga, skupcie się. Ile liter jest w słowie Zaniemyśl?
To tylko jedno z zadań, z jakimi musieli zmierzyć się uczestnicy gry terenowej.
Która ma na celu przede wszystkim poznanie miejscowości Zaniemyśl, ponieważ mamy na półkoloniach dzieci nie tylko z samej miejscowości, ale także z miejscowości ościennych, a nawet z miejscowości trochę bardziej oddalonych jak Środa Wielkopolska czy okolice Kórnika.
Dzieci spacerowały po mieście, odkrywały ważne obiekty i miejsca, przy których czekały na nie zadania do rozwiązania. Taka forma nauki przez zabawę bardzo podobała się uczestnikom kolonii.
Wszystko, osoby, wycieczki, jak jeździmy, to gra terenowa też jest bardzo fajna. Ogólnie bardzo lubię tu przychodzić i fajne są te kolonie.
Fajnie jest, dużo zabaw fajnych jest. I dużo można się też nauczyć, na przykład można poznać dużo nowych zabaw, gier. I ogólnie tu są miłe panie. No i fajnie jest.
Gra terenowa to nie jedyne atrakcje, jakie czekały na dzieci w ramach zaniemyskich półkolonii.
W programie są zarówno warsztaty stacjonarne, mieliśmy spotkanie z policją, czy chociażby zajęcia z panem Sokolnikiem, który przyjechał do nas aż z 3 ptakami. Oprócz tego mamy również wycieczki.
Dzieci odwiedziły również Termy Maltańskie i Park Linowy. Półkolonie w Zaniemyślu zorganizowały gmina Zaniemyśl i tamtejszy ośrodek kultury. Władze gminy nie mają wątpliwości, że takie wydarzenia muszą być organizowane.
Sam mam dwójkę dzieci i wiem, że dla rodziców w okresie letnim jest to niewątpliwie wyzwanie, żeby dzieci same nie zostawały w domu i taka opieka, kolonie, turnusy czy półkolonie chociażby dla rodziców w tym okresie są bardzo ważne, jak i dla samych dzieci również, bo wiem, że naprawdę świetnie to wypada, jest mnóstwo atrakcji.
Z zaniemyskich półkolonii skorzystało kilkudziesięcioro dzieci, głównie z gminy Zaniemyśl.